Cześć, tutaj Demcu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Boski James. Pierwszy rywal wylosowany, fajny logo Palestino. Przenosimy się powoli na Arena del Centenario, a spotkamy przeciwnika, który ma w składzie Guillermo Ochoę i Benteke oraz Balenciaga, chyba to jest ten prawy obrońca, który, lewy obrońca, który na prawej stronie gra. Ale tutaj rozpoczynamy już atakami. James Rodriguez chciał z grubej rury zacząć, jednak mu to nie wyszło, ale Christian Benteke postanowił pieprznąć z pierwszej piłki i w szóstej minucie dał prowadzenie naszemu rywalowi na jeden do zera. Świetna bramka, naprawdę muszę przyznać. Bardzo, ale to bardzo ładne uderzenie. Saidi, Saidi, Saidi do Rodrigueza w trzynastej minucie. Rodriguez, Rodriguez, Rodriguez i niestety marnuje bezsensownie tą sytuację. Była szansa na strzelenie bramki, na wyrównanie i tutaj jeszcze raz Rodriguez faulowany, faulowany i myślałem, że to będzie tylko żółta kartka. Okazało się, że sędzia dał czerwoną kartkę Balen, dla Balenciagi. Nie zasłużył na to, bo ślizg był, zaraz zobaczymy, czysty, bynajmniej moim zdaniem, więc tak, przeciwnik niezasłużenie dostał czerwoną kartkę, trochę mi go było szkoda, bo dobrze zaczął, fajnie grał, no ale to sędzia zadecydował, że dostaje czerwoną kartkę, z tego dowolnego podszedł, nasza, podeszła nasza gwiazda, nasz Jamesik i co zrobi? Uderzenie, James Rodriguez i słupek czy poprzeczka. Naprawdę, no obiliśmy obramowanie, a szkoda, bo była szansa. I tutaj jeszcze Sadi prosto w bramkarza. Kolejna akcja, Rodriguez mija jednego, fajna ruletka, kolejny, ucieka obrońcom, ucieka, już nikt nie potrafi go dogonić, James Rodriguez i po krótkim rogu wewnętrzną częścią stopy pięknie uderza swoją lepszą nogą i na kolanach cieszy się razem z kolegami z drużyny. Indywidualna akcja Jamesa, nie pierwsza w tej serii i kolejna bramka Kolumbijczyka. trzydziesta siódma minuta, jest szansa na kolejną bramkę i czy to jest gol? Tak, to jest gol Kamara, dużo szczęścia nam dopisało. Jeszcze tutaj Kamara wpieprzył się w siatkę, przeszedł przez nią, no czarny w siatce. Trochę mi się to źle kojarzy, <laughs> znaczy kojarzy się dosyć rasistowsko. Tutaj dużo szczęścia jeszcze raz i bramka na dwa do jednego.
I tutaj jeszcze Benteke próbował się odgryzać przed przerwą, jednak mu się to nie udało i takim wynikiem kończy też się pierwsza część spotkania. Przechodzimy do menu pauzy. Zdecydowanie przeważaliśmy. dwanaście strzałów, mieliśmy sześć celnych. No i nasz przeciwnik postanowił się rozłączyć w przerwie. Nie mam pojęcia czemu. Najlepszym zawodnikiem był w naszym zespole Rodriguez. osiem i dwa ocena, statystyki lepsze zdecydowanie na naszą korzyść. I zdobywamy pierwsze trzy punkty w lidze. Bardzo fajne rozpoczęcie sezonu. Może niezbyt okazały wynik, ale wymieniamy dwóch zawodników, bo za Rage Quit i za zwycięstwo wymieniamy prawego pomocnika. Njie zostaje zastąpiony przez Michaila Romana. Znam jednego Romana. Jak będzie miał taki temperament jak on, to będzie dobrze. I tutaj Beorgi, Begeorgi, nasz lewy pomocnik, zostaje wymieniony na Janika Ferreira Carrasco, zawodnik A S Monaco. I przechodzimy z takim oto składzie do drugiego spotkania. Przeciwnik w składzie z Adurizem, Bernardem, Dioufem, Caceresem oraz Łukaszem Fabiańskim w bramce ma za zadanie nas pokonać, ale my to mu utrudnimy jak największym stopniu. I Maurice podaje do Romana, nasz Roman w debiucie strzela bramkę na jeden do zera. Temperament Romana jednak jest. Strzela na jeden do zera po fajnym podaniu Maurice'a. Zobaczmy jeszcze raz. Zatrzymał, ominął Caceresa, podał do Romana i Romek strzela bramkę na jeden do zera. I tutaj Rodriguez z dziurą objechał jednego. Kolejny piękny zwód. Tutaj kolejny objechany Caceres. Co zrobi? Jeszcze raz ten sam. James, James i moim zdaniem był tu faul. Niestety sędzia nie odgwizdał i nadal wygrywamy tylko jeden do zera. I tutaj podanie znowu do Rodrigueza. Uderza swoją słabszą nogą, bramkarz odbija Fabiański. I tutaj już był bez szans polski bramkarz przy dobitce Maurisa. Zaraz zobaczymy jeszcze raz na powtórce. Piękne podanie od Sadiego. Uderzenie piekielnie mocne od tego Rodrigueza, ale nie udało mu się, to poprawił wszystko Maurice. A my dalej atakujemy, czterdziesta trzecia minuta. Maurice chce swojej drugiej bramki, jednak trafia jedynie w słupek. Jaka szkoda, bo piękne uderzenie, a sędzia postanowił zakończyć to spotkanie, nie dając szansy wyprowadzenia kontry naszemu rywalowi. Dlatego przeciwnik oddał zero strzałów. No nie zachwycił w tej połowie. I tutaj kolejna akcja indywidualna Rodrigueza. Rodriguez trochę zwolnił, ball roll, uderza po długim rogu, jednak Fabian w bramce, świetna interwencja. Fajnie tak Polaka. Znaczy fajnie, że Polak jest dostrzeżony, fajnie broni w tej, w tej Fifie. Ale tutaj zachował się dramatycznie. Zobaczmy jeszcze raz. Znaczy nie zobaczymy. <laughs> Roman się cieszy, Roman się cieszy i co? I koniec. Romek strzelił swoją drugą bramkę i mamy drugiego rage quita. No nasi przeciwnicy no nie mają cierpliwości. Szybko kończą swoje przygody z naszymi spotkaniami. Dlatego znowu dostaniemy dwa upgrade'y.
Zaczynamy ligę od dwóch zwycięstw, dwóch zwycięstw w tych odcinkach, bardzo fajnie, sześć punktów na naszym koncie. Są dwa upgrade'y, wymieniamy duet napastników Maurisa oraz Sadiego na Yatabare
Any dream you wanted to dream.
oraz Bakara, zresztą zaraz zobaczycie sylwetkę Bakara.
You would dream the dream of
A ja powoli będę się z wami żegnał, mam nadzieję, że te dwa rage quity pokażą, że jesteśmy bardzo mocni, że dadzą, dacie łapkę w górę, skomentujecie, jeśli jesteście nowi na moim kanale, śmiało subskrybujcie. A teraz kończę odcinek, na razie, do usłyszenia, cześć!